Witam Was serdecznie, Magdalena Bajsarowicz, prawnik, psycholog, praktyk. Mówiłam Wam o dwóch drogach, które możecie wybrać. Pierwsza droga, która doprowadzi Was do rozwoju, sprawi, że będziecie mogli żyć swoim nowym, dobrym, lepszym, bardziej świadomym życiem, oraz droga, która jest przeciwieństwem tego. Dzisiaj przedstawię Wam szczegółowo, bardziej szczegółowo to, nad czym będziemy wspólnie pracować, nad obszarami, które znajdują się właśnie na tej właściwej drodze. Zapraszam. Kiedy wybierzecie tą właściwą drogę, czyli drogę po rozwodzie i rozstaniu, która doprowadzi Was do większej świadomości, do poznania siebie i wykorzystania rozwodu jako rzecz, która otwiera Wam bardzo dużo możliwości. Kiedy zdecydujecie się na tą opcję, będziemy pracować nad pięcioma obszarami. Pierwszy obszar będzie dotyczył emocji i, i wspólnie przejdziemy kroki, które pokażą Wam, że rozwód to są emocje, owszem, bólu, smutku, złości, rozpaczy, ale też wiele nieuświadomionych rzeczy, które będziecie musieli sobie uświadomić, aby zamknąć etap rozstania w wymiarze emocjonalnym. Kolejną kwestią będzie obszar prawny. Wiem z doświadczenia, jak ważne jest uregulowanie kwestii prawnych. Wiem, że brak uporządkowanych spraw dotyczących alimentów, władzy rodzicielskiej czy opieki nad dziećmi albo podziału majątku potrafi burzyć wypracowany spokój na innych poziomach, chociażby właśnie na wspomnianym wcześniej poziomie emocjonalnym. Będziemy pracować nad obszarem rodzicielstwa, bo rodzicielstwo po rozwodzie i rozstaniu jest zupełnie inne. Nie, nie jest, nie traktujcie tego, że rodzicielstwo po, po rozstaniu jest złym rodzicielstwem, ale jest zupełnie innym, dlatego że to na Was będzie spoczywać sto procent odpowiedzialności. Nie będziecie też w stanie fizycznie, formalnie konsultować na przykład bieżących spraw. Też wasze relacje z mężem, żoną, byłymi partnerami będą inne i też nie we wszystkich kwestiach będziecie mogli się zwrócić do nich o radę czy o wsparcie. I dlatego wiem, że świadome rodzicielstwo po, po rozwodzie i nauczenie się pewnych schematów będzie wręcz niezbędne, aby pokonać tą drogę właśnie od rozwodu do, od rozwodu, rozstania do nowego etapu porozwodowego, zdecydowanie lepszego. Ponadto będziemy pracować nad obszarem zawodowym i nie będzie to wspólna praca nad kwestią, jak założyć spółkę, czy jaką ma mieć na przykład formę prawną, ale wiem, pracując z osobami rozwodzącymi się, że rozstanie, rozwód zupełnie zmienia sytuację zawodową. Jeżeli dotychczas na przykład nie byliście aktywni zawodowo, albo przez to, że wybraliście inne priorytety, albo skupiliście się w danym czasie na innych obszarach swojego życia, na przykład na prowadzeniu domu albo wychowywaniu dzieci, to będziecie musieli wrócić na rynek pracy po rozwodzie czy po rozstaniu. Albo sytuacja wasza zmieni się w kwestii zawodowej, gdy wspólnie prowadziliście z partnerem czy partnerką pewne aktywności zawodowe, wówczas również będzie trzeba przeorganizować dotychczas, dotychczasową waszą sytuację zawodową. I ostatnim z obszarów, nad, nad którym będziemy wspólnie pracować, będzie obszar życia prywatnego. I jest to obszar bardzo szeroki, dlatego że w nim zawierają się zarówno relacje z członkami waszej byłej rodziny, na przykład z byłymi teściami, ale również też relacje z waszymi wspólnymi znajomymi. I w tym obszarze będziemy również pracować nad pasją, nad przypomnieniem sobie, najczęściej przypomnieniem sobie rzeczy, które cieszyły Was przed rozstaniem, przed, przed rozwodem, albo w ogóle jeszcze wcześniej cieszyły Was, zanim weszliście, weszłyście w związek. Kiedy ostatni raz zrobiliście coś tylko i wyłącznie dla siebie, nie myśląc o dzieciach, o partnerze, o partnerce, coś, co było tylko wasze. I bardzo często, kiedy spotykamy się w gabinecie, ja z moimi klientami, odtwarzamy ten czas, który miał miejsce jeszcze przed wejściem w związek, który aktualnie już jest, że tak powiem, należy do przeszłości. Dlatego czeka nas dużo pracy. Ta droga będzie wymagająca, ale też wiem, że jeżeli przejdziemy ją e, wspólnie e, i skupimy się na tych pięciu obszarach, o, którym, o których przed chwilą e, powiedziałam, e, to ta droga, którą wybraliście, czyli ta droga do nowego życia po rozstaniu i po rozwodzie, e, jest w zasięgu Waszej ręki. Także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Jeśli uważasz, że ten kanał jest dla Ciebie, a treści przydatne, zasubskrybuj go. Chcę stworzyć miejsce, gdzie będziemy się wspierać.
Moim celem jest, żeby każda osoba rozwodząca się otrzymała wsparcie emocjonalne i psychologiczne, miała dostęp do rzetelnej wiedzy prawniczej oraz możliwość jak najlepszej reprezentacji swoich spraw.